Zajmij wygodną pozycję siedzącą lub leżącą. Zamknij oczy i oddychaj swobodnie przez nos i wydychaj powietrze przez usta. Ta medytacja ma za zadanie naładować Cię energią lasu, ziemi i całej otaczającej Cię przyrody, aby Twoje życie nabrało więcej kolorów i mocy. Podczas tego spotkania przeniesiemy się do baśniowego lasu, w którym odnowisz swoje siły witalne. Energia lasu oczyści Cię z nagromadzonych negatywnych emocji oraz wszelkich codziennych trosk. Pamiętaj, jesteś w pełni bezpieczna podczas tej medytacji. Możesz zakończyć ją, kiedy tylko poczujesz taką potrzebę i powrócić do niej w innym czasie. A teraz przejdziemy do relaksacji ciała. Skup się na swoim oddechu i zacznij w myślach odliczać od 10 do 1. Dla ułatwienia możesz liczyć swoje oddechy. Poczuj, jak z każdym oddechem twój brzuch się unosi, a z wydechem opada. Staraj się, aby każdy oddech był lekki i przyjemny, bez wymuszania, bez wysiłku. Oddychaj w swoim naturalnym rytmie. Właśnie tak.
Teraz z każdym oddechem powoli i delikatnie zacznij rozluźniać swoje stopy i łydki. Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz bardziej rozluźnione, ciężkie, senne. Jeśli poczujesz, że twoje myśli odciągnęły cię od tej medytacji, to wiedz, że nic się nie stało. Powróć spokojnie do oddechów i skup się na moim głosie. Kontynuuj wyżej w górę. Poczynając od kolan, przesuwaj się wyżej do ud, bioder i brzucha. Pamiętaj o oddechu. Poczuj, jak każdy oddech pomaga rozluźnić całe twoje ciało, a ty stajesz się coraz bardziej rozluźniona, zrelaksowana. A teraz przenieś swoją uwagę na klatkę piersiową, szyję, barki i ramiona, jednocześnie kontynuując oddychanie. Twoja uwaga przenosi się na dłonie i ręce. Ciesz się ich rozluźnieniem i ciepłem. Docierasz w końcu do głowy, twarzy i oczu.
Poczuj spokój i harmonię płynącą z tych miejsc. Jesteś w pełni rozluźniona, lekka jak piórko. Napięcia odeszły gdzieś daleko. A teraz wyobraź sobie, że jesteś w lesie i otacza cię piękno natury. Wokół ciebie jest dużo roślin, wysokich drzew, niskich zielonych krzewów, a na pięknie ukwieconych polanach zobaczyć możesz kolorowe motyle latające nad pachnącymi kwiatami. Nad tobą suną po błękitnym niebie białe, pierzaste obłoki. Spokojnie, z uwagą obserwuj otoczenie. Posłuchaj śpiewu ptaków, które radośnie wyśpiewują swoją pieśń. Ciesz się harmonią i spokojem tego miejsca. Możesz położyć się na pięknej, soczyście zielonej, miękkiej trawie i obserwować chmury płynące po niebie. Albo usiąść pod drzewem i obserwować otaczający cię las. Wybierz dla siebie to, co w tej chwili jest dla ciebie najlepsze. Niech stan błogości rozleje się po całym twoim ciele, a energia płynąca z tego miejsca wpływa w ciebie każdą komórką ciała, a ty możesz poczuć, jak wszelkie troski zabiera las i daje ci moc do stawiania czoła wszelkim codziennym wyzwaniom. Zobacz okiem wyobraźni, jak wdychasz srebrzystą energię lasu i czujesz się w pełni połączona z naturą.
Pamiętaj, że jestem tu razem z Tobą i możesz czuć się bezpiecznie. Nawet jak za chwilę pozostawię Cię, abyś naładowała się energią lasu. Pozostawię Cię teraz w tym miejscu na jakiś czas, a kiedy znowu usłyszysz mój głos, powrócisz powoli z powrotem do swojego ciała.
A teraz odliczę od 5 do 1, a ty powoli powrócisz do rzeczywistości fizycznej i zaczniesz odczuwać swoje ciało. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1. Gdy już powróciłaś do rzeczywistości, pozostań jeszcze przez chwilę w tym stanie. Aby całkowicie poczuć się rozbudzoną, weź kilka oddechów i poruszaj delikatnie swoimi palcami u dłoni i stóp. Przeciągnij się leniwie, pozwalając sobie na poczucie spokoju i lekkości, które pozostały z tobą po medytacji. Gdy będziesz gotowa, otwórz oczy i poczuj, jaka jesteś odświeżona, naładowana energią lasu, która zharmonizowała całą twoją istotę. Pamiętaj, możesz powtórzyć to ćwiczenie w każdej chwili, kiedy tylko będziesz tego potrzebować. Do zobaczenia kolejnym razem.